Witajcie widzowie. W dzisiejszym filmie chciałbym wam przedstawić kilka newsów dotyczących zbliżającej się lub trwającej, jak kto woli, trzeciej wojny światowej. Przedstawię wam to w punktach, które w zależności od tego, ile będę miał czasu, postaram się rozwinąć. Witaj na Bald T V. Pierwszy punkt i chyba najbardziej zatrważający to pomysł, który krąży już od kilku dni, wiem, aby przekazać Ukrainie broń jądrową. Według tego, co udało mi się dowiedzieć, są to tylko plotki oparte na jakimś artykule z New York Times, który odnosi się do jakiegoś anonimowego źródła. Ale posłuchajmy, co ludziska na świecie tak gadają. Moskwa jest wściekła z powodu zachodnich dyskusji na temat potencjalnego uzbrojenia nuklearnego dla Ukrainy, mówi pan Opalony. Nasila to napięcie w i tak już niestabilnym trzydziestotrzymiesięcznym konflikcie, który w dalszym ciągu ogarnia Europę Wschodnią. Ostre potępienie Kremla w odpowiedzi na narastające spekulacje na temat broni nuklearnej ujawnia, że niepewna równowaga globalnego bezpieczeństwa wisi na włosku.
Here's a report.
Oto raport przetłumaczony przez A I.
Pole bitwy opowiada ponurą historię. Ukraina szybko traci teren na wschodzie. Siły rosyjskie zajęły więcej terytoriów w Charkowie i odepchnęły ukraińskie wojska w regionie Kurska. Zmęczeni ukraińscy żołnierze ponoszą coraz większe straty, gdy Moskwa wprowadza nowoczesną broń. Kijów zgłosił rekordowe sto osiemdziesiąt osiem ataków dronów, niszczących kluczową infrastrukturę. Administracja Bidena intensyfikuje wsparcie. Dłuższego zasięgu amerykańskie pociski są teraz używane do atakowania wewnątrz Rosji. Administracja Bidena dostarcza również miny przeciwpiechotne Ukrainie, co wywołuje krytykę. Jednak amerykańskie agencje wywiadowcze ostrzegają, że te działania nie zmienią znacząco trajektorii wojny w krótkim czasie. Moskwa odpowiedziała, wystrzeliwując nowy eksperymentalny pocisk zdolny do uderzenia w większość europejskich miast. Teraz, w posunięciu, które może być najbardziej niebezpieczne, administracja Bidena rozważa podobno przekazanie Ukrainie broni masowego rażenia. Kreml określa wszelkie sugestie uzbrojenia Ukrainy w broń nuklearną jako absolutnie nieodpowiedzialne. Ta ostra reprymenda pojawia się po doniesieniach w New York Times, które cytowały anonimowych zachodnich urzędników stwierdzających możliwość takiego posunięcia. Były prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew ostrzega, że dostarczenie broni jądrowej Ukrainie byłoby uznane za atak na Rosję, co stanowiłoby podstawę do odpowiedzi nuklearnej.
Więc gdzie podziała się ukraińska broń jądrowa? Ukraina przekazała swój arsenał jądrowy, trzeci co do wielkości na świecie po rozpadzie Związku Radzieckiego, do Rosji na mocy międzynarodowych porozumień. Teraz pojawiają się pogłoski o odwróceniu tej decyzji, co podnosi stawkę. Retoryka oznacza niebezpieczną eskalację w trzydziestotrzymiesięcznej wojnie, gdzie groźby nuklearne zaczynają pojawiać się w dyskusji.
John Erath jest starszym rangą dyrektorem politycznym Centrum Kontroli Zbrojeń i Organizacji Pozarządowych oraz były członek delegacji przy NATO. Pan Erath dołącza teraz na żywo z Washington D C. Panie Erath, jeżeli chodzi o wydarzenia ostatnich godzin, co stara się tutaj zrobić ustępujący prezydent U S A? Jeśli w ogóle rozmieszczenie broni nuklearnej na Ukrainie jest prawdą i tak się stanie, jaka byłaby szkoda takiego działania?
Zacznijmy od tego, że jest to absurd.
To begin with, this is an absurdity.
W Waszyngtonie nie ma poważnej dyskusji na temat przekazania broni nuklearnej Ukrainie lub gdziekolwiek indziej.
There is no in Washington about transferring nuclear weapons to Ukraine or anywhere else.
Jest to plotka, która pojawiła się w New York Times w oparciu o spekulacje kilku bardzo słabo poinformowanych osób spekulujących, że jeśli Ukraina zrezygnowała ze swojej broni nuklearnej, to powinna spróbować ją odzyskać.
Uh, this is a rumor that uh, started in the New York Times based on some very poorly informed people speculating that if Ukraine gave up its nuclear weapons, it should try to get them back.
Kiedy Ukraina zrezygnowała z broni nuklearnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, przekazała ją Rosji i ja uważam, że to najmniej prawdopodobne miejsce, które mogłoby chcieć ją odzyskać.
But when Ukraine gave up nuclear weapons in nineteen ninety-four, it transferred them to Russia, and I think that's the least likely place to want to give them back.
Więc cała ta dyskusja jest absolutnie absurdalna i nie ma sensu, aby ją teraz prowadzić.
So this whole discussion is absolutely absurd, and there is little point in having it now. All that this is serving to do is to uh, further the Russian strategy of increasing the perception of nuclear threat in order to get Western governments to limit assistance to Ukraine.
Służy to jedynie wspieraniu rosyjskiej strategii zwiększenia poczucia zagrożenia nuklearnego, aby skłonić zachodnie rządy do ograniczenia pomocy dla Ukrainy.
No i mam dla was niestety jeszcze cztery i pół minuty wygenerowane przez A I. To wyszło akurat całkiem nieźle, a informacje mogą was zaciekawić, chociaż sporo się powtarza. Ale zaraz wracam.
Nasza kolejna historia dotyczy wojny na Ukrainie. W ciągu ostatnich dwóch tygodni widzieliśmy wiele eskalacji. Ukraina zaczęła bombardować terytorium Rosji za pomocą zachodniej broni. Rosja odpowiedziała wystrzeleniem nowego pocisku, pocisku balistycznego o nazwie Arisznik. Ten atak rakietowy zaskoczył Ukrainę. Nie miała ona obrony przeciwko Arisznikowi. Dlatego teraz Zachód spieszy się, aby ochronić Ukrainę. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden wysyła więcej pomocy. Pakiet zbrojeniowy o wartości siedemset dwudziestu pięciu milionów dolarów. Ale to nie zmartwi Putina. Jest pewny swojego nowego pocisku.
Mówi, że nie ma odpowiedzi na pocisk Oresznik.
He says there is no answer to the Oreshnik missile.
Jednocześnie wyznaczył jedną wyraźną czerwoną linię. Jeśli kraj, z którym obecnie prowadzimy operacje wojskowe, stanie się mocarstwem nuklearnym, co powinniśmy zrobić?
If the country with which we are currently engaged in military operations becomes a nuclear power, what should we do?
W tym przypadku użyjemy wszystkiego, chcę to podkreślić, wszystkich środków zniszczenia, jakimi dysponuje Rosja.
In this case, we will use everything. I want to emphasize this, all the means of destruction at Russia's disposal. We will not allow this.
Nie dopuścimy do tego. To było surowe ostrzeżenie dla Zachodu.
That was a stark warning to the West. If they give Ukraine nuclear weapons, Russia will obliterate the country.
Jeśli dadzą Ukrainie broń nuklearną, Rosja zniszczy ten kraj. Ale dlaczego Putin wystosował tę groźbę?
But why did Putin make this threat?
Czy Zachód naprawdę przekazuje broń atomową Ukrainie?
Is the West really giving nukes to Ukraine? A report to this effect has been doing the rounds.
Raport na ten temat krąży w obiegu.
It came out last Thursday, the day when Russia launched its first Oreshnik missile.
Ukazał się w zeszły czwartek, w dniu, kiedy Rosja wystrzeliła pierwszą rakietę Oresznik.
This report sent alarm bells ringing in Moscow.
Ten raport wywołał alarm w Moskwie.
Let me read the operative part.
Pozwólcie, że przeczytam kluczową część. Mówi, że kilku urzędników zasugerowało nawet, że pan Biden mógłby zwrócić Ukrainie broń nuklearną, która została jej zabrana po upadku Związku Radzieckiego.
It says several officials even suggested that Mister Biden could return nuclear weapons to Ukraine that were taken from it after the fall of the Soviet Union.
To byłoby natychmiastowe i ogromne odstraszanie.
That would be an instant and enormous deterrent.
Widocznie niektórzy zachodni urzędnicy wpadli na głupi pomysł, aby oddać Ukrainie jej broń nuklearną.
Apparently, some Western officials have come up with a dumb idea: giving Ukraine its nuclear weapons back.
Ukraina była kiedyś krajem posiadającym broń nuklearną.
A quick context. Ukraine used to be a nuclear-armed nation.
Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego Ukraina była częścią Związku Radzieckiego.
Up until nineteen ninety-six, Ukraine was once a part of the Soviet Union.
Związek Radziecki rozpadł się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym.
The Soviet Union disintegrated in nineteen ninety-one. Its nuclear weapons were given to four successive states: Russia, Belarus, Kazakhstan, and Ukraine.
Jego broń jądrowa została przekazana czterem państwom sukcesyjnym: Rosja, Białoruś, Kazachstan i Ukraina. Tak więc Ukraina była kiedyś krajem posiadającym broń jądrową.
So yes, Ukraine was once a nuclear-armed nation. We don't know exactly how many nukes they had.
Nie wiemy dokładnie, ile bomb atomowych mieli.
Estimates ranged from nineteen hundred to five thousand nuclear weapons.
Szacunki wahają się od tysiąca dziewięciuset do pięciu tysięcy sztuk broni jądrowej.
Now let's just take the lower estimate, nineteen hundred.
Przyjmijmy niższy szacunek, czyli tysiąc dziewięćset. A teraz spójrzcie na kraje posiadające broń nuklearną na świecie dzisiaj oraz szacowaną liczbę posiadanych przez nie głowic.
And also look at the nuclear-armed countries in the world today and the estimated number of nukes that they have. The U S and Russia obviously on top with more than fifty-five hundred each.
Na szczycie są oczywiście Stany Zjednoczone i Rosja z ponad pięć tysięcy pięćset każda.
Then comes China with five hundred, France has two ninety, the U K has two twenty-five, India one seventy-two, Pakistan one seventy, and so on.
Następnie Chiny z pięćset głowicami, Francja ma dwieście dziewięćdziesiąt, Wielka Brytania ma dwieście dwadzieścia pięć, Indie sto siedemdziesiąt dwa, Pakistan sto siedemdziesiąt i tak dalej. Co zauważacie tutaj?
What do you notice here?
Uważa się, że Ukraina miała około tysiąc dziewięćset głowic jądrowych około trzydzieści lat temu i to był niższy szacunek.
Ukraine was believed to have had nineteen hundred nukes some thirty years ago, and that was the lower estimate.
Ale to wciąż więcej niż prawie wszyscy dzisiaj, z wyjątkiem Stanów Zjednoczonych i Rosji.
That's still more than almost everyone today, barring the U S and Russia.
W rzeczywistości Ukraina miała więcej głowic nuklearnych niż większość innych krajów razem wziętych.
In fact, Ukraine had more nukes than most other countries put together.
Był to trzeci co do wielkości arsenał jądrowy na świecie, ale kraj zdecydował się z niego zrezygnować.
It had the world's third largest nuclear arsenal, but the country chose to give them all up. So did Belarus and Kazakhstan.
Podobnie postąpiły Białoruś i Kazachstan.
All of them gave their nukes to Russia in exchange for security guarantees.
Wszyscy przekazali swoją broń jądrową Rosji w zamian za gwarancję bezpieczeństwa. Była to część umowy.
This was part of a deal known as the Budapest Memorandum.
Memorandum budapeszteńskie. Podpisano je w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku.
It was signed in nineteen ninety-four. That's when Ukraine's denuclearization began.
Wtedy rozpoczęła się denuklearyzacja Ukrainy. Teraz przeskoczmy trzydzieści lat do przodu i co widzimy?
Now, fast forward thirty years, and what do we see? The West is talking about giving Ukraine its nukes back.
Zachód rozmawia o zwróceniu Ukrainie jej broni nuklearnej. Aby być jasnym, jest to zgodne z jednym raportem, który mówił, że anonimowi zachodni urzędnicy to zasugerowali.
And just to be clear, this is according to one report that said it was anonymous Western officials who suggested this.
Swoją sugestię przedstawili prezydentowi Joe Bidenowi.
They made the suggestion to President Joe Biden. There is no indication that Biden will listen to them.
Nie ma żadnych wskazań, że Biden ich posłucha.
He should definitely know better.
Powinien wiedzieć lepiej. Ale na wypadek, gdyby miał jakieś pomysły, Putin zadbał o to, aby je powstrzymać.
But in case he's getting any ideas, Putin made sure to shut them down.
Putin groził już wcześniej użyciem broni jądrowej w tej wojnie.
Putin has threatened to use nukes before in this war.
Słyszymy o tym co kilka miesięcy, ale tym razem jest inaczej.
We keep hearing about it every few months, but this time it is different.
Jeśli Ukraina zdobędzie choćby jedną broń jądrową, to Rosja straci swoją przewagę.
If Ukraine gets even one nuclear weapon, then Russia loses its edge.
Stawia to Rosję w sytuacji kryzysu egzystencjalnego.
It puts Russia in an existential crisis because you don't need thousands of nukes to level a city like Moscow.
Ponieważ nie potrzebujesz tysięcy broni jądrowych, aby zrównać z ziemią miasto jak Moskwa.
One will do.
Wystarczy jedna. I dlatego Władimir Putin nigdy nie pozwoli, aby Ukraina ponownie zdobyła broń nuklearną.
And that is why Vladimir Putin will never allow Ukraine to get a nuclear weapon again.
Przechodzimy więc do informacji numer dwa. Dotyczy zniszczenia przez Rosjan pociągu wiozącego rakiety Storm Shadow i ATACMS na Ukrainę. Według doniesień rosyjskie siły wysadziły w powietrze pociąg na Ukrainie załadowany brytyjskimi pociskami Storm Shadow i amerykańskimi ATACMS. Magazyn Sputnik podał, że atak w Odessie miał miejsce dwudziestego ósmego listopada. Pociąg wiózł towar z Konstancy, największego rumuńskiego portu handlowego. Atak miał miejsce w pobliżu portu w Czarnomorsku na Ukrainie. Redakcja Sputnika została o tym poinformowana przez koordynatora oporu prorosyjskiego Siergieja Lebiediewa, donosi moje źródło. Inna informacja mówi, że rosyjski oddział saperów zniszczył trzysta podpocisków systemu rakietowego ATACMS w obwodzie kurskim. Niestety nie potrafię wam powiedzieć, czy informacje te są po prostu nierzetelne, czy chodzi o dwa różne ataki, gdyż port w Czarnomorsku, dawniej Iliczewsk, znajduje się w obwodzie odeskim na północno-zachodnim brzegu Morza Czarnego na południowy zachód od Odessy. A w ostatniej informacji była mowa o obwodzie kurskim, a nie odeskim. Informacja numer trzy. Czy Rosja grozi zamachem na prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego? Topowy niby rosyjski urzędnik proponuje gabinet Zełenskiego jako cel ataku dla Oresznika. Aleksiej Żurawlow, starszy rosyjski deputowany, wymienił pozorne cele nowo ujawnionego i przetestowanego hipersonicznego pocisku balistycznego Oresznik. Jeden z wymienionych celów przez deputowanego jest postrzegany jako otwarta groźba zamachu na ukraińskiego prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Rakieta, którą prezydent Rosji Władimir Putin nazwał niepowstrzymaną, została wystrzelona dwudziestego pierwszego listopada w kierunku ukraińskiego regionu Dniepr, celując w fabrykę broni. Test rakiety miał miejsce po tym, jak U S A i Wielka Brytania pozwoliły Kijowowi użyć swojej broni dalekiego zasięgu, aby uderzyć głęboko w Rosję. Moskwa nazwała zachodnie wsparcie rakietami niebezpieczną eskalacją, oskarżając NATO i ostrzegając, że zaangażowanie poprzez wsparcie tą bronią zmienia naturę tej wojny. Tymczasem rosyjski poseł Aleksiej Żurawlow, który pełnił funkcję pierwszego zastępcy przewodniczącego Parlamentarnej Komisji Obrony, złożył oświadczenie, które rozeszło się wiralnie po niezależnych światowych, głównie azjatyckich, mediach.
Aleksieja Żurawlowa powinniśmy znać, gdyż prawie rok temu portal w meritum kropka p l donosił, że Rosjanin wprost groził Polsce. Rosyjski polityk wygłosił bowiem dość niespodziewaną mowę w propagandowym programie sześćdziesiąt minut. Odniósł się w niej nie tylko do Polski, ale i Szwecji oraz państw bałtyckich.
Там что-то в Швеции готовится, Прибалты там что-то.
Tam Szwecja się do czegoś przygotowuje, coś też robią kraje bałtyckie.
Правда, поляки чуть-чуть притихли, но уже начали, наверное, понимать, что они там следующие, что-то там не очень.
Co prawda Polacy trochę przycichli, ale chyba zaczęli rozumieć, że będą następni.
Понимают, что все они готовятся к следующему этапу войны.
Coś tam nie bardzo, powiedział Żurawlow. Na tym jednak nie koniec.
Следующему.
Rosjanin stwierdził bowiem, że wymienione przez niego kraje szykują się do kolejnego etapu wojny. Cytuję.
Для нас
Oczywiście, bez żadnej aluzji, ale bardzo dobrze rozumiemy, że wszyscy oni szykują się do następnego etapu wojny, kolejnej fazy, powiedział. Natomiast w poście na Telegramie z dwudziestego ósmego listopada tego roku deputowany Żurawlow zaproponował, aby rakieta Oresznik mogła zostać użyta do uderzenia w biuro prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego w Kijowie. Cudzysłów. Jestem pewien, że rosyjskie Ministerstwo Obrony sporządziło już listę godnych uwagi celów na terytorium Ukrainy. Na ulicy Bankowaja w Kijowie znajduje się biuro prezydenta, w którym Zełenski ukrywał się w bunkrze w pierwszych dniach konfliktu. Ciekawi mnie, Oresznik może zniszczyć ten rzekomo niezniszczalny bunkier, powiedział Aleksiej Żurawlow. Zasugerował również, że kwatera główna Sztabu Generalnego Armii Ukraińskiej w Kijowie mogłaby być odpowiednim celem wśród innych potencjalnych miejsc, jak na przykład, dwukropek, centra logistyczne dla zachodniej broni w obwodzie lwowskim, baza wojskowa Jaworów, gdzie szkolą się zachodni najemnicy, mosty nad Dnieprem, przez które prowadzą kluczowe szlaki wykorzystywane do transportu sprzętu na linię frontu. Wpis został opublikowany po tym, jak Putin powiedział w tym tygodniu, że potencjalne cele Oresznika obejmują obiekty wojskowe, fabryki obronne i centra decyzyjne w Kijowie. I to jest, uczciwie mówiąc, generalnie wszystko, co wiemy o tym całym polowaniu na Zełenskiego. Mój komentarz do tego jest taki, że w sumie żałuję, że zmarnowałem czas na pisanie tego, bo równie dobrze mógłbym napisać: jakiś ruski deputowany bełkoczy, a jakieś redakcje robią z tego clickbait. Jak już wiemy, na konferencji prasowej podczas swojej podróży do Kazachstanu dwudziestego ósmego listopada Putin opisał Oresznika jako niezwykle potężną broń. Mówił, że wszystko, co znajdzie się w epicentrum, zostanie zamienione w pył. I to by była dalsza informacja, że wiemy troszeczkę więcej o tym ataku Oresznika na Kijów. Znaleziono szczątki i wynika z tego, że była to tak naprawdę rakieta, uf, nie pamiętam dokładnie, chyba Sarmat, czyli Satan dwa. Ale nie będę już teraz drążył tematu, bo te ruskie bronie powodują u mnie przepalenie mózgu, jak to już kiedyś było z filmem o rosyjskiej broni walki radioelektronicznej. Jak ktoś nie widział, to polecam. Straciłem chyba wtedy jedną czwartą zwojów mózgowych. Pamiętam tylko Krasucha dwa i Diwnomorie pamiętam jeszcze. O.
Zastępca przewodniczącego Rady Bezpieczeństwa Rosji Dmitrij Miedwiediew groził również Zełenskiemu za to, co uważa za wsparcie Ukrainy dla proeuropejskich demonstrantów w Gruzji. Zełenski lepiej niech ma nadzieję, że nie będzie drugiego Majdanu na Ukrainie, bo jeżeli będzie, to będzie tylko zazdrościł temu, co stało się z byłym prezydentem Wiktorem Janukowyczem, ostrzegał Miedwiediew w poście na jego stronie V-Kontakte. Miedwiediew oburzył się faktem, że ukraińskie M S Z potępiło represje wobec protestujących w Gruzji. Rosyjski polityk pisał dalej: możemy tylko zgadywać, co zrobią nielegalne władze Ukrainy, gdy ludzie wyjdą na ulicę na kolejny Majdan. A wtedy krwiożerczy klaun będzie gorzko zazdrościć losu Wiktorowi Janukowyczowi. I tu bylibyśmy przy punkcie trzecim, czyli prounijnych rozruchach zarówno w Gruzji, jak i w Rumunii. Miedwiediew odnosił się do prounijnych demonstracji na ukraińskim placu Majdan. Protesty doprowadziły do odsunięcia od władzy wspieranego przez Kreml prezydenta Wiktora Janukowycza. W dziesiątą rocznicę popularnego ruchu protestacyjnego Zełenski nazwał to pierwszym zwycięstwem kraju w jego wojnie z Rosją. Dokładnie powiedział: Około stu cywili zginęło w gwałtownych starciach z siłami bezpieczeństwa, gdy Ukraińcy wyszli na ulice stolicy w roku dwa tysiące trzynastym. Domagali się wyrwania Ukrainy z orbity Rosji Putina i dołączenia do rodziny europejskich <laughs> demokracji, do której rzekomo historycznie należy. Tutaj krótko, a dokładnie w ośmiu zdaniach wyjaśnię, o co chodzi w Gruzji. W Rumunii ma miejsce podobna sytuacja, ale o tym porozmawiamy szerzej kiedy indziej. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy potępiło agresywną reakcję władz Gruzji przeciwko protestującym w Tbilisi. W oświadczeniu wydanym dwudziestego dziewiątego listopada Ukraina stanowczo potępia użycie siły przeciwko pokojowym protestom w Tbilisi. Wzywamy władze Gruzji do poszanowania prawa obywateli Gruzji do pokojowych protestów i powstrzymania się od przemocy i prowokacji. W oświadczeniu wyrażono także rozczarowanie decyzją Gruzji o zawieszeniu rozmów akcesyjnych z Unią Europejską do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Władze Gruzji drugą noc z rzędu rozpędziły protesty w Tbilisi, używając gazu łzawiącego, armatek wodnych i gazu pieprzowego, co spotkało się ze zdecydowanym potępieniem ze strony społeczności międzynarodowej. A mogli przecież odebrać im pieniądze i dzieci, tak jak miało to miejsce w Kanadzie. Wtedy wszystko byłoby... Protesty nastąpiły po oświadczeniu premiera Irakliego Kobakhidze, że integracja Gruzji z Unią Europejską może zostać odroczona do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Rządząca gruzińska Partia Marzeń pod przewodnictwem Kobachidzego spotkała się z oskarżeniami o odchodzenie od drogi demokracji i kierowanie kraju Gruzji bliżej Kremla.
Ode mnie to na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo. A i zobacz, czy nie zrobiłem jakiejś kretyńskiej ankiety. Będzie w przypiętym komentarzu. Nara!
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.